Siema, ja jestem Parrott i dzisiaj polatamy sobie moim ławoczkinem G G trzy trzydzieści pięć, którym jeszcze nie latałem, plus ten samolot jest po prostu parotny, więc no. Pomalowałem go, e, znaczy do pomalowania go wykorzystałem już, już kamuflaż, który był. Tutaj jeszcze nie domalowałem, tego nie zauważyłem, ale tam to tam nie przeszkadza, więc odpalamy i no. Ja teraz mu będę badał rakiety. I będzie fajnie. Właśnie w Z S R R chciałem mieć jakiś samolot z rakietami, ale nie wyszło, więc dopiero to muszę ten samolot z tego poziomu. W sensie będzie. Dobra, klify hien cmentarnych, mamy Grand Strike. Rakiet nie ma, więc to, że jest Grand Strike, to Parrota nie obchodzi. Ładunek dwadzieścia, a, punkt odradzania. Dobra, lecimy. No. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, lecimy. Trochę jeszcze sobie przyciszę. No, on ma jeszcze te skrzydła na skrzydłach, w sensie, czyli takie jakby klapy przednie. Jak widzicie teraz, mi się otwierają. I to prawdopodobnie bardziej usprawniało właśnie samoloty. Tak jak poprzedni mój Ławoczkin ma jednego P M A na górze i jedno działko w śmigle. Tak, dosłownie w śmigle. Mm, dobra. To, a więc tak. Nie będę już tu robić baz, bo po prostu nie mam jak, no nie mam bomb ani rakiet. Przecież rakiety i tak na bazy nic prawie nie robią. Przynajmniej tak miałem wczoraj, jak grałem sobie moim e, chińskim I piętnaście. Czyli moim jedynym samolotem, który ma rakiety tak naprawdę. Dobra, e, oj, no i zniknąłem ten samolot, wziąłem i zniknąłem. Dobra, proszę, T dwadzieścia sześć. No, ten samolot jest chyba bardzo szybki. No i oczywiście plamek na skrzydłach, no bo jak? No i szachownice po bokach, żeby gracze, którzy nie widzą mojego parotnego kamuflaża, przynajmniej widzieli, że to się oznaczenia.
No to też mnie chyba widzi. Dobra, rozwalony. Ten mój samolot jest po prostu za dobry, jak widzicie. E, no dobra, za słaby, bo wystarczył jeden strzał P dwadzieścia sześć. No może dobra, jakaś krótka seria, żeby praktycznie pozbawić mnie sterowności. A, bo trafił prosto w pilota. Gościu, wytrzymaj. Nie zginiesz mi tutaj w tym samolocie, rozumiesz? Nie zginiesz. A przynajmniej nie teraz. Dobra, mamy lotnisko. Nie widzę go jeszcze. To znaczy jest blisko. Bo tak patrząc na mapę. Za tą chyba górką coś to jest. A, no i ostrzał z tyłu. Kurczę, mój pilot zaraz zginie. Oberwałem mocno. Wolę nie patrzeć się za siebie. Lotnisko mamy. Pode mną jest to lotnisko. Dobra, panie pilocie. Zrób chociaż to dla Parrota, tak wiesz. Po przyjacielsku. Kto to przynajmniej to to za samolot Parrota? Korsarz. Jeszcze takim samolotem. Dobra, ostrzał przeciwlotniczy załatw go. Klapy. Dawaj, dasz radę, Parrot, dasz radę. Nie dasz rady. I przeleciałem. No ale wiecie co, że ten korsarz chyba sobie poleciał. Dobra, muszę dać znowu pełną moc i schować klapy. Zwrotność mam mega ograniczoną, więc już chyba wolę wylądować bez podwozia. Dlatego pilocie chowaj podwozie i lądujemy ze śmigłem w ziemi. Po co, skoro i tak ten samolot miałem naprawiać długo. Znowu ten korsarz się zbliża. Dobra, panie pilocie, teraz siadaj. Hamulec. Dobra, czyli jeszcze się odbiłeś.
Wróg przejął inicjatywę.
Teraz hamuj, Parrott, hamuj, Parrott, hamuj. Dobra, więc stoimy. Panie pilocie, zaraz ci przyniosę apteczkę, dasz radę. O, ale patrzcie, jaki samolot. No to lewe skrzydło siadło. Jakiś tam system w środku siadł. Kadłub tylny mi siadł. Lewe skrzydło mi już prawie całe siadło. Paliwo się przecieka. A lewe skrzydło to tam, znaczy prawe, prawe skrzydło się trzyma. Lewe, z lewym jest gorzej. Dobra, panie pilocie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. To było moje najtrudniejsze lądowanie w historii chyba. Jeszcze poza tym, że gość mógł mnie ostrzelać. Dobra. Dzie- dzięki, no, muszę podziękować tym medykom, bo naprawdę ja bym już pomyślał, że ten pilot z tego nie wyjdzie. A jednak wyszedł. I to z klasą. To jest taki rosyjski Spitfire po prostu. No nie, znowu ten korpus wykręcił, aż wystartuje. Dobra, z, nie, ja tutaj będę czytował. No, po co tam zresztą. Dobra, strzela. Tak. Będę musiał obserwować tego typa, bo mi się nie podświetla. Dobra, poleciał chyba na bazę, więc mam chwilę. Parrott, wykorzystaj to. No jest zwrotny jak Spitfire po prostu. Może Spitfire nie ma tych skrzel. Skrzeli, skrzel, nie wiem jak się mówi, nie jestem zawodowym polonistą. No. A tak poza tym to wbijajcie na kanał Król Husarii, bo też polecam. E, WarThunder nagrywa, między innymi. <clears throat> I może jeszcze... <clears throat> Chyba. I może jeszcze z nim, znaczy nie, nie to, że dzisiaj koniecznie, ale na pewno kiedyś z nim nagram jeszcze, wiecie, odcinek taki jakby specjalny z gościem. O, gladiator, to ja na gladiatora lecę. Skoro i tak P czterysta mnie nie zaatakuje, bo się rozbił, to ja polecę na gladiatora. Hmm. Dobra, na typie. Niestety jego nie rozwaliłem, bo to, to mój taki najbliższy teammate to zrobił. Tak jakby. Więc... A przy okazji też chyba trafiłem tego gladiatorka. Więc... Za dużo razy użyłem więc, to nie.
Dobra, mamy taki samolot T trzydzieści osiem. Nie pamiętam tego samolotu, ale zdaje mi się, że należy się go bać, dlatego się wycofam. Chociaż skoro ja mam takiego Spitfire'a M K jeden, uznajmy tyle, że w barwach flankowych innych i ze skrzydłami, to może i się nawet uda mi T trzydzieści osiem, no i się teoretycznie zbliża. No, on tam sobie nurkuje. Tu są jakieś dwa samoloty. A dobra, trzy, no to, to ja się stąd wycofam, nara. Sorry ludzie, ja się wycofam. Dla bezpieczeństwa. J osiem A to jest chyba początkowy ten szwedzki samolot. Więc, e, o. No coś zaczynam w to powątpiewać. On rozwalił tego, on rozwalił e, Miga trzy. Chociaż o, jeszcze jest J dwa dwa, no to, no to sorry, to się wycofam. Jak to jest poskramiacz migów plus jeszcze J dwa dwa, to, to już, to już po mnie nawet w rosyjskim Spitfire'ze. Nie dałbym sobie rady i nawet ktoś do mnie strzela i kto to au. F dwa A jeden, co to za samolot? Battle. To jest Battle. Wkurzyłem się. Dobra, a więc to by było na tyle z tego odcinka. No więc tak, malujcie samoloty, dawajcie lajki, subskrybujcie i wbijajcie na kanał Król Husarii i no i co jeszcze w zasadzie? E, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!